Pół godziny temu wyjechaliśmy z Łodzi. Jesteśmy na tropie zagubionej autostrady. Kilkadziesiąt lat temu wybudowano fragmenty autostrady A2, która ma połączyć Łódź i Warszawę. Ale drogi jak nie było, tak nie ma. Ciągle szukamy, gdzie jest autostrada A2 między Łodzią a Warszawą. Czy tak mają wyglądać drogi w naszym kraju? Wydaje mi się, że to gdzieś tu będzie, słuchajcie. Wydaje się, że jesteśmy już blisko. Za tymi drzewami jest nasyp. Spróbujemy wejść na górę. Może tam będą ślady po autostradzie. Szukaliśmy autostrady i jest. Zagubiona autostrada między polami, lasami. Stoimy w tej chwili na pasie awaryjnym, ale obok są dwa pasy do jazdy na wprost. Daleko nie zajedziemy. 20 metrów dalej autostrada przekształca się w drogę gruntową. Najwyższa pora, by autostradę z Łodzi do Warszawy dokończyć. Trudno uwierzyć, ale to też jest autostrada. Tu porosła już trawa. Dalej na asfalt weszły drzewa.